Potworze!
Ależ Melindo, myślałem, że...
Eee, Mój prawnik się tobą zajmie!
Ależ ona krzyczy.
Kobiety! Najpierw się na mnie rzuca, a zaraz potem ucieka.
Strach przed odtrąceniem.
Nic nie szkodzi. Miała takie okropnie ciepłe usta.
Zauważyłam jej rumieńce pod tą miłą sadzą.
Tak, od tej chwili będę szukał podpalaczki.
Przecież zasługujesz na najlepsze.
Dzięki, Mortycjo.
Tu jest obojczyk.
Niech no zgadnę. Nowy projekt naukowy?
Mogło być gorzej. Pani Miller chciała, byśmy zbudowali go z drzewa.
Ale przypomnieliśmy sobie o wujku Remis i postanowiliśmy go odgrzebać.
Wujek Remis! Zawsze tryskał dziecięcym optymizmem. Nawet po czterdziestce.
Wiecie co? Moja narzeczona Charlene przysłała mi tę paczkę z więzienia. Jakie to miłe!
Nareszcie pasuje do naszej rodziny.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Tłumaczenie i dialogi Dariusz Paprocki. Dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Mortycja Dominika Ostałowska, Gomez Jacek Rozenek, Babcia Mirosława Krajewska, Lester Mieczysław Morański, Wednesday Ania Wiśniewska, Pugsley Cezary Kwieciński, Lurch Dariusz Odija oraz Melinda Elżbieta Jędrzejewska.